Robicie. Także za chwilę zacznie koncert na nowym zachodzie słońca. Po prostu bierzcie z niego to, co najlepsze. Będzie trochę biało, ale po prostu pójdzie do was wszystko z drugiego planu. Ten czas, kiedy właśnie słońce zachodzi, kiedy jest specjalna energia, także wykorzystajcie ją. Zostawimy wam jeszcze tutaj na chwileczkę ten zachód. Wdech, wydech, uziemcie się, poczujcie, poczujcie tą moc słońca, pomimo wszystko, nieważne, że zachodzi. Poczujcie tą moc morza. Teraz weźcie wdech, wydech, oddychajcie przez usta, patrzcie na morze, pociągnijcie dla siebie tą energię. Poczujcie morze, poczujcie tą energię.
I zachodzące słońce. Tak jak zachodzi to słońce, tak niech znikną wasze problemy. Wszystko to, co nie służy, co przeszkadza w waszym życiu, w normalnym funkcjonowaniu. Trzymajcie się, mówiła wasza Aga Celeste. Agnieszka Malczewska-Błaszczyk, terapeuta holistyczny i doradca życiowy.